Jednak zmieniam wersję, bo tamta okazała się być tragiczna. <laughs> No.
Starałem się być osobą poważną, lecz w takiej sytuacji Exilet chwyta za gardło. Chwila nieuwagi i palec ujebany. Obrócę się na chwilę i chcecie mnie zabić. Wasze kłody pod nogami nie robią na mnie wrażenia, bo nad każdą skaczę i szukam drogi do zwycięstwa. Moja opinia na ten temat jest dosyć istotna, bo jak wchodzę na bit, to robi się konkret bezpowrotna.
Robicie w internecie burdel, tworzycie samosądy, a jak przychodzi co do czego, to chcecie być klarowni. Zrzucacie na nas winę za swoje marne błędy, bo macie ogień w duszy, który pali was bez przerwy. Napiszę ten tekst bez używania zbędnych wulgaryzmów, bo prawdziwy rap ma moc, nawet bez pustych wykrzykników i dramatyzmu. Przechodząc do sedna mojej wypowiedzi, wywieźcie białą flagę, bo każdy ruch w tej grze kończy się smakiem porażek. Koniec końców wszystko zacznie się sypać, a wy przyjdziecie na kolanach przeprosić i zapytać, czy możemy powrócić do waszej pięknej baśni, co wiąże się z poniżeniem, bo prawda wychodzi na jaw, a wy nie możecie nic zrobić prócz poddania.